W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić przepyszne naleśniki z maślanką na specjalnie na specjalną okazję, specjalnie śniadanie albo walentynki. Dzisiaj są walentynki, więc walentynkowy dzień taki i walentynkowe śniadanie. I oczywiście nie mogę zabraknąć przepysznego śniadania walentynkowego. Także zaczynamy. Bo kto nie chce się obudzić do takiego śniadania? Ok, zaczynamy od naszych składników na nasze naleśniki przepyszne na maślance. To główny, e, właśnie główna gwiazda dzisiejsza to maślanka. Będą przepyszne naleśniki. To są wszystkie składniki, które potrzebujecie, e, więc będziemy potrzebować e, oliwę e, warzywną, maślankę oczywiście, jajko, cukier, cukier waniliowy opcjonalnie. Ja lubię bardzo cukier waniliowy, także jeżeli macie tylko cukier, możecie dodać tylko cukier. Proszek do pieczenia, mąka oczywiście, sól i do dekoracji truskawki, żeby podawać je. Oczywiście możecie podać z czym chcecie. Także to są nasze składniki. Zaraz Wam powiem, ile czego potrzebujecie. Na sześć naszych naleśników z maślanki będziecie potrzebować składniki, które zaraz Wam powiem. Jeżeli chcecie podwoić i zrobić dwanaście, to po prostu podwójcie e, przepis. E, więc na sześć potrzebujecie sto dwadzieścia gram e, mąki, dwie łyżki proszku do pieczenia, dwie łyżki cukru, nieważne jakiego, możecie dodać cukru waniliowego też, e, ale ma być dwie łyżki cukru, pół łyżeczki soli, dwie łyżki oleju warzywnego, maślanki, sto osiemdziesiąt gram maślanki i jedno jajko. To wszystko na sześć naleśników przepysznych. Nasze naleśniki będziemy smażyć na oleju kokosowym. To jest sto procent olej organiczny kokosowy z samych kokosów. Także ma taki dobry posmak kokosa też, a naleśniki są przepyszne i właśnie z kokosem jeszcze lepsze, także bardzo polecam. Mamy taką foremkę, żeby zrobić, walentynki są, więc zamówiłam sobie taką foremkę, żeby zrobić serduszka. Naleśniki oczywiście możecie normalne je robić i zrobić je na normalnej patelni. Tutaj mamy właśnie formę serduszek i do tej formy będę sprayowała ją kokosowym, niskokalorycznym olejem, jedna kaloria. W Anglii bardzo słynne, żeby zgubić wagę. Także będę używać tego oleju, zesprayuję tutaj, żeby nie przywierało, ale powiem Wam, że już je wypróbowałam, są bardzo dobre i nie przywierają, ale można zawsze um, zabezpieczyć się, zesprayować, żeby jeszcze lepiej odchodziły naleśniki. Także to będziemy potrzebować do mm, smażenia.
Ok,
Zaczynamy od jajek. Jajka wrzucamy do naszej miseczki i rozszczepimy je trzepaczką. Upewnijcie, że nie macie żadnych skorupek i będziemy roztrzepywać jajka.
Ok, jak są jajka dobrze roztrzepane, to zmienią kolor na taki blady. Pomarańcz. Teraz dodamy cztery łyżki oleju warzywnego. Mieszamy. Ok, teraz dodam trzysta sześćdziesiąt gram maślanki, czyli jedno takie opakowanie wystarczy Wam na dwanaście naleśników. Zawsze z Krasnystawu kupuję maślankę, jest bardzo dobra. Okay, powiem Wam, że trzysta sześćdziesiąt dwa, ale tutaj powinno być czterysta dwadzieścia, ale powiem Wam, że bardzo malutko jest, więc dodam już tą resztę. Ok, trzysta dziewięćdziesiąt pięć gramów maślanki na dwanaście naleśników. Miało być tutaj czterysta dwadzieścia gram, a jest tak naprawdę trzysta dziewięćdziesiąt pięć, więc trzysta dziewięćdziesiąt pięć będzie. Ok, będziemy potrzebować taki siewnik fajny, to przesiejemy sobie wszystkie składniki. Zawsze jeżeli robicie naleśniki, najlepiej wszystko przesiać jeszcze raz i będzie jeszcze fajniejsze, pulchniejsze. Więc będziemy potrzebować coś takiego. Ręczny do przesiewania. Ostatnio sobie kupiłam, powiem Wam, że naprawdę super, super zakup. Będziemy wszystkie składniki suche teraz łączyć do mokrych i przesiewać. Ok, zaczynamy od jednej łyżeczki soli. Wrzucamy tutaj do siewnika i przesiewamy i następnie resztę składników suchych. Mieszamy. Ok, teraz dwie łyżki proszku do pieczenia przerzucamy przez siewnik też. Cztery łyżeczki proszku do pieczenia, bo robię podwójną porcję, czyli robię dwanaście. Cztery łyżki cukru i zobaczcie, jak nam e, sformowało się tutaj dzięki naszej e, maślance. Wzięło na objętość. Maślanka już działa magicznie. Ok, na koniec dodajemy dwieście czterdzieści gram mąki przesianej. Bardzo ważne, przesiana ma być, żeby było pulchniutkie e, nasze naleśniki.
dwieście czterdzieści jeden gram. Wasza masa powinna być gładka, dobrze rozmieszana, żeby nie było żadnych grudek. Ładna, aksamitna. Ok, naszą masę wrzucamy do lodówki na chwilę. Jak będziemy, będziemy kroić sobie truskawki, przygotujemy sobie talerzyki na naleśniki.
Okej,
Truskawki sobie przekroiliśmy, naszykowaliśmy sobie cukier puder tutaj, żeby było słodko, talerzyk i oczywiście mamy balony walentynkowe. Także smażymy. Pierwsze zesprejujemy, wysprejujemy nasze foremki tutaj sprayem, żeby ładnie nie przywierały.
Szykujemy
Sobie drewnianą, niezastąpioną łyżkę do przewracania naszych naleśników i oczywiście nasz olej kokosowy, on tak wygląda. Także troszeczkę za każdym razem będziemy dodawać na patelni, na rozgrzanej patelni będziemy tutaj um, nasz olej kokosowy, a w międzyczasie naszykowaliśmy sobie talerz na naleśniki wysmażone, ale przetransformujemy sobie naszą rozczyn na naleśniki tutaj, żeby łatwiej nam było nalewać do tych foremek właśnie z serduszkiem.
Podgrzewa nam się.
Ok, będziemy smażyć aż do brązowej, właśnie brązowych naleśniczków. Jak zauważymy, że już są gotowe, podniesiemy to. Przewrócimy naszego naleśnika naszą drewnianą łyżką i już smażymy bez foremki. Foremkę ściągamy. Jak są już pięknie brązowe, to wtedy ściągamy. Pamiętajcie, że z maślanką muszą one się dłużej smażyć niż normalne naleśniki. Muszę, musicie się upewnić, że są naprawdę upieczone w środku. Powiem Wam, że też można w tych foremkach robić jajka i po prostu smażymy jajka, wrzucamy do tej foremki i wychodzą Wam przepyszne jajeczka smażone w kształcie nasze naleśniki.
No i to są serce.
Zaraz będziemy je dekorować i podawać. Tutaj dziewczyny jedzą naleśniki. Sobie kroi te truskawki świeże. Dobre? Kasi?
Dobra.
Mam tutaj naleśniki.
Martyki.
Tak, naleśniki. Po co naleśniki?
Martyki.
Sofia, naleśniki?
Naleśniki.
Dobrze. I ja zaraz zrobię sobie swoje śniadanko, jajka w formie serduszek. Zdrowa wersja.